Alek, zwycięstwo w Rally Radków. Od początku piękne, szybkie, równe tempo. Byłeś bardzo blisko Jacka Sobczaka. No i wygrałeś dwa ostatnie odcinki.
Dziękuję bardzo. Staraliśmy się jechać szybko, staraliśmy się dotrzymać tempa Jackowi. Gratuluję w ogóle Jackowi tempa, bo ma małe doświadczenie, a bardzo, bardzo szybko potrafi jeździć tym samochodem, który też nie jest prostym samochodem. Ale bardzo też dziękujemy organizatorom za ten rajd, bo odcinki, uważam, że no, mega na odwagę. Bardzo szybkie, bardzo techniczne. Też problem według mnie stanowiła długość dojazdówki, bo mieliśmy 2 kilometry dojazdówki i zagrzanie opon na takim dystansie to nie było to możliwe, więc początek był dosyć niebezpieczny, uważam. Natomiast później już było coraz fajniej. I też chciałbym zauważyć, że ilość obserwujących, ilość kibiców przy odcinkach no, sprawiała nam ogromną, ogromną frajdę. To było mega.
A w ogóle, który z tych odcinków dla ciebie taki najbardziej top, gdzie mogłeś pokazać swoją klasę?
No zdecydowanie bardziej mi siedział odcinek Niwa, bo tam naprawdę można jechać szybko linią i z szczyty, które straszą, jakby zakręty szczytami, które straszą, można pojechać szybko. Jeżeli się te odcinki zna. My też ten odcinek jechaliśmy już drugi raz z Danielem, więc wiedzieliśmy, gdzie w tamtym roku przycieniowaliśmy, gdzie mogliśmy szybciej jechać w tym roku i tak staraliśmy się robić i to też pokazywały wyniki.
A właśnie, ta walka z Jackiem Sobczakiem, jakieś błędy się pojawiły?
Generalnie my robimy błędy dalej, ja robię błędy dalej na wolnych zakrętach, czyli jedynkowe jakieś haki, gdzieś tam wtedy auto za bardzo zmuli, to na pewno muszę poprawić. Jeden błąd mój taki mocny dzisiaj to było przestrzelenie hamowania ze 190, było hamowanie po takim dużym wyrypie do lewej 1. Na szczęście na wypadkowej była koperta, gdzie wjechaliśmy w tą kopertę, zawróciliśmy szybko na ręcznym, wróciliśmy na trasę, było 6 sekund straty, a wtedy byśmy gdzieś tam byli o wiele bliżej Jacka w wynikach.
Jakie plany?
Plany mamy bardzo ciekawe, <laughs> mega się jaram, bo teraz przez zimę będziemy uczyć się jeździć autem w specyfikacji szutrowej. Czyli budujemy auto do szutru, przebudowujemy nasze auto do szutru i uczymy się, jak ma to wyglądać technicznie, no i jak ma wyglądać jazda w takiej specyfikacji. Plan jest na przyszły rok pełen cykl RSMP, dlatego musimy wiedzieć, jak się jeździ po szutrze.